No witajcie. Dzisiejszy filmik będzie, można powiedzieć, taki instruktażowy dla nowych graczy. Wyjaśnię tutaj, czym są wizerunki z bossów oraz czym są mauzolea, no i do czego służą. Więc żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Zacznijmy od wyjaśnienia, czym w ogóle są te wizerunki. Wizerunki jest to odpowiednik dusz bossów z poprzednich Soulsów, więc jeśli ktoś grał w poprzednie gry From Software, to można tutaj spokojnie zaliczyć to jako po prostu duszę bossa. Czyli wizerunku będziemy mogli użyć, aby zdobyć jakąś specjalną nagrodę, która oczywiście nie jest dostępna w żaden inny sposób. I teraz tak, wizerunków jest łącznie 15. Mamy wizerunek królewskiego przodka, zrodzonego z pustki, Drakolicza, ognistego olbrzyma, Zszywańca, Królowej Pełni Księżyca, Bluźniercy, Gwiezdnej Plagi, Króla Omenów, Pana Krwi, Bogini Zgnilizny, Czarnej Klingi, Hoarahluxa, Władcy Smoków oraz edeński wizerunek z Eldeńskiej Bestii. Za pokonanie danego bossa otrzymamy jego jeden wizerunek. I co teraz możemy z nim zrobić? Przede wszystkim możemy sprawdzić, co możemy za niego dostać. I w tym celu udamy się do czytającej z palców, którą znajdziemy w okrągłym stole. Udajemy się więc do twierdzy okrągłego stołu, aby zobaczyć, co możemy dostać za wizerunek pokonanego bossa. U Eni czytającej z palców klikamy opcję Weź moc z wizerunku. No tutaj na potrzeby filmiku ubiłem szybko Renale. No i mamy tutaj jeden wizerunek i mamy do wyboru dwie rzeczy. Karyjskie berło, królewskie oraz tutaj akurat czar pełnia księżyca Renali. Wizerunek mamy jeden, więc możemy wybrać tylko jedną z nagród. Na przykład wezmę tutaj czar. Wizerunek nam z ekwipunku znika i w tym momencie nie możemy już nic więcej tutaj z niego wydobyć. Co jeszcze możemy zrobić z wizerunkiem? No możemy również je skopiować w mauzoleum, no ale o tym za chwilę opowiem. Ale jeśli wejdziemy w wizerunek, on będzie się znajdował tutaj zawsze w ekwipunku w narzędziach.
Klikniemy sobie tutaj kwadracik, aby przeczytać. I co my tutaj mamy? No, moc tego imiennika można odblokować dzięki czytającej z palców. Można jej też użyć, by zyskać olbrzymią liczbę runów. Czyli jeśli naprawdę nie zależy nam na broniach z danego wizerunku, po prostu nie jesteśmy zainteresowani kolekcjonowaniem rzeczy, których nie będziemy na przykład używać, no to możemy po prostu tego wizerunku użyć i zdobyć różną liczbę run, w zależności od tego, jaki to jest wizerunek. Wiadomo, no ja może nie polecam tego rozwiązania, bo zdobycie run to w tej grze nie jest jakiś wielki problem, wystarczy po prostu grać zupełnie normalnie i myślę, że tych run jesteśmy w stanie zdobyć wystarczająco dużo, więc no nie ma potrzeby, aby używać do tego wizerunków, no ale jest też taka opcja. No i na przykład za wizerunek Godrika dostaniemy 20 tysięcy run. Więc nie jest to jakaś ogromna ilość. Możemy to zdobyć bardzo szybko, po prostu zabijając mobki gdziekolwiek na mapie. Ostatnią rzeczą, jaką możemy robić z wizerunkiem, jest jego powielenie, dzięki czemu będziemy w stanie odebrać więcej niż jedną nagrodę z danego bossa. No, żeby wizerunek powielić, musimy zanieść go do mauzoleum. Mauzolea to są właśnie te wielkie kroczące budynki na kamiennych nogach. W całej grze jest ich łącznie 7, z czego 5 jest tych mauzoleów głównych z dzwonem. To jest taki, jaki właśnie widzimy tutaj na ekranie. No, ciężko go nie zauważyć, ma wielki dzwon po prostu <laughs> między nogami, który słychać naprawdę z daleka. To są mauzolea, które są po prostu główne, jest ich 5 sztuk i możemy w nich skopiować każdy wizerunek w grze. Poza tym są jeszcze dwa mauzolea, które znajdują się w specjalnym miejscu w Liurni. I to są mauzolea, które dzwonu nie posiadają. I w takich mauzoleach już niestety nie będzie można skopiować wszystkich wizerunków. Po prostu odpadną wtedy wizerunki demigodów, czyli posiadaczy odłamków. I teraz, aby dostać się do środka, to musimy sprawić, aby przestało się poruszać i po prostu usiadło na ziemi. We większości przypadków musimy atakować nogi mauzoleum. Dokładnie będą tam takie szare czaszki. Musimy je po prostu zniszczyć mieczem czy tam czymkolwiek innym. No i zniszczymy odpowiednią ich ilość, to wtedy mauzoleum po prostu opadnie i będziemy mogli z niego skorzystać.
Oczywiście uważamy przy tym, aby mauzoleum nas nie nadepnęło, no bo jak się możecie domyślić, nadepnięcie przez tyle ton kamienia raczej nie skończy się dla naszej postaci zbyt dobrze. Gdy opada, też warto się odsunąć, dopiero wtedy możemy się zbliżyć, aby dostać się do środka. Teraz tak, o czym jeszcze warto wspomnieć. Nawet jeśli wizerunek już wykorzystaliśmy, czyli wymieniliśmy go na jedną z nagród u czytającej z palców, to i tak w mauzoleum możemy go skopiować. Ja tutaj w ekwipunku posiadam obecnie tylko wizerunek Drakolicza i wizerunek bogini Zgnilizny. Pozostałe wizerunki bossów, których pokonałem, już wykorzystałem, ale nie kopiowałem ich jeszcze, więc mogę ponownie je tutaj sobie pobrać. Oczywiście tylko jedną sztukę. Na przykład właśnie wizerunek eldeńskiej bestii wymieniłem na młot, który właśnie posiadam w ręku, ale mogę go tutaj skopiować, powielić, jak to tutaj jest w sumie powiedziane. I automatycznie pojawi się w ekwipunku do wykorzystania. Mauzoleum oczywiście jest już nieczynne, bo możemy w danym mauzoleum oczywiście powielić tylko jeden wizerunek. No i teraz tak, czy w ogóle jest sens kopiowania wizerunku po raz drugi? Od razu mówię, że nie. <laughs> Wystarczy to zrobić jeden raz na przejście gry. Dlaczego? No tutaj weźmy na przykład właśnie wizerunek eldeńskiej bestii. Ja tutaj po pokonaniu bestii ten wizerunek wykorzystałem u czytającej z palców i po prostu wymieniłem go na młot, który właśnie teraz używam. A później w poprzednim klipie skopiowałem ten wizerunek, więc mam go znowu tutaj w ekwipunku. Jak widać, mam jedną sztukę. I teraz co możemy zrobić?
Tutaj jak widać mogę go powielić po raz kolejny, więc to właśnie uczynię. W tym momencie wykorzystałem oczywiście moc tego mauzoleum, a wizerunki eldeńskiej bestii mam już dwa. Teraz co się stanie, jak wrócimy do czytającej z palców? Ponieważ jestem już tutaj na samym finiszu gry, to może nie będę wszystkiego dokładnie pokazywał. No ale wiadomo, udajemy się do Enni czytającej z palców. Klikamy opcję weź moc z wizerunku. No i jak widać, nieważne czy posiadam jeden czy dwa wizerunki skopiowane eldeńskiej bestii, to ponieważ zużyłem już w tym przejściu ten wizerunek na młot Mariki, no to nie mogę już tego zrobić po raz drugi i mogę wymienić tylko jeden wizerunek właśnie na eldeński miecz świętego reliktu. Więc naprawdę no, nie opłaca się kopiować dwa razy tego samego wizerunku, bo i tak nie zdobędziemy drugi raz tej samej broni w danym przejściu gry. Pokażę teraz po kolei lokalizację każdego mauzoleum, które jest dostępne w grze. Tak jak wspomniałem, będzie ich 7. Pierwsze mauzoleum będzie znajdować się tutaj na płaczącym półwyspie, na południu Pogrobna. Dokładnie tutaj w tym miejscu. Wyruszymy z miejsca łaski szopa odosobnionego kupca. Jest to oczywiście mauzoleum z dzwonem, więc będzie tutaj można skopiować każdy wizerunek. Drugie mauzoleum będzie znajdować się w Liurni. Ruszymy tutaj z miejsca łaski Estakada Wschodniej Bramy. Mauzoleum będzie kroczyło sobie tutaj. W przeciwieństwie do tego pierwszego, będziemy musieli wskoczyć na nie z góry. Na początek musimy skierować to mauzoleum trochę na lewo, bo tylko tam będziemy w stanie wskoczyć na jego górę. W tym celu możemy powalczyć trochę z przeciwnikami, które będą go broniły, czyli z rycerzami mauzoleum. I dopiero kiedy zbliży się odpowiednio blisko do klifu, wirem dostaniemy się na górę i będziemy w stanie wskoczyć na jego dach.
Niestety zbliżenie się, jak widać, trochę trwa. Potrzeba nieco cierpliwości. A dopiero kiedy wystarczająco się zbliży, będzie można bezpiecznie na nie wskoczyć. Jeśli skoczymy oczywiście ze zbyt dużej wysokości, to po prostu poniesiemy śmierć. Następne dwa mauzolea znajdują się również w Liurni, ale tym razem są to właśnie te mauzolea bez dzwonu. Tutaj przy miejscu łaski teren mauzoleum będziemy mieli bardzo blisko i do jednego, i do drugiego. Oba są, tak jak wspomniałem, bez dzwonu, czyli będziemy mogli tutaj skopiować tylko te pomniejsze wizerunki.
No i w tych mauzoleach, jak widać, możemy skopiować tylko 8 wizerunków. I są to wizerunki tych bossów, które nie posiadają odłamka eldeńskiego kręgu. Następne mauzoleum będzie się znajdować na ośnieżonych szczytach, tutaj bardzo blisko wejścia do zamku Sol. Następne mauzoleum będzie się znajdować na zachodniej stronie ośnieżonych szczytów. Tutaj bardzo blisko miejsca łaski apostackie ruiny. Jak się tutaj dostać, też mam o tym osobny filmik, akurat o questie Albinauryki Lateny. Ja też umieszczę go w opisie. No i tutaj na samej północy, blisko apostackich ruin, jest właśnie to mauzoleum. Ono jest o tyle wyjątkowe, że nie tylko tam się porusza czy skacze, ale przede wszystkim strzela do nas magicznymi pociskami, które są naprawdę bardzo potężne. Więc po prostu podążając w jego kierunku trzeba naprawdę uważać <laughs> i pewnie często się leczyć, aby w ogóle się do niego zbliżyć. Ostatnie mauzoleum będzie się znajdować już w podziemiach, w lokacji Głębiny. Jak się do tej lokacji dostać, mam również filmik na kanale o questie Fii. Dodam go tutaj w opisie. Tam jest dokładnie wyjaśnione, jak się w ogóle do tej lokalizacji mamy dostać. A mauzoleum będzie tutaj. W tym miejscu ruszymy od miejsca łaski Bezimienne Wieczne Miasto. No i jest to tutaj kolejne mauzoleum, na które musimy wskoczyć od góry, aby je położyć. Właśnie skacząc po gałęziach, które tutaj pokazałem.
No i to by było na tyle. To już są wszystkie mauzolea, które są dostępne w grze. Jest ich 7, a wizerunków mamy 15. No nie trzeba być matematycznym geniuszem, żeby wiedzieć, że nie skopiujemy wszystkich wizerunków podczas jednego przejścia. Tak więc warto dobrze się zastanowić nad tym, jaki wizerunek skopiować i jakie nagrody po prostu nas interesują najbardziej. Dzięki, że oglądaliście. Cześć.